Kubota Insight Program. Jest to wydarzenie o skali takiej europejskiej, można powiedzieć, gdzie gościmy przede wszystkim ludzi z Japonii. Pan Suda przyjechał bezpośrednio z Osaki, czyli jak gdyby z fabryki, tam gdzie ten serwis, główny oddział serwisu znajduje się. Jest z nami też pan Futagami. To jest, nie wiem, inżynier, to jest osoba, która gdzieś tam bierze udział właśnie w projektowaniu przyszłych konstrukcji. No i jest z nami też pani Ogaki. Ogaki jest odpowiedzialna za dział części zamiennych. Słuchajcie, jeżeli chodzi o maszynę LX, no jest to jeden z produktów, który no bardzo dobrze na pewno sprawdzałby się w gospodarstwach i sadowniczych mniejszych, i warzywniczych, i w gospodarstwach borówkarskich. W ramach jak gdyby producenta ta obsługa codzienna ma zapewnić wieczne użytkowanie maszyny albo bardzo długie użytkowanie, no i też bardzo rzadkie wizyty na serwisie. Poza obowiązkowymi przeglądami 200, 400, 600, 800, 1000 i tak dalej.
Ta siatka jest bardzo ważna.
Słuchajcie, zgadza się.
Ta siatka jest bardzo ważna.
To, co tutaj Pan mówił o tym, o określonym czyszczeniu siatek, tak? To, co się gdzieś tam no, może zapychać w trakcie pracy. Ja mam ze sobą też taki przykład filtra powietrza. Oczywiście czyszczenie codzienne, no to wiadomo, nie dmuchamy z tej strony, tylko od środka, po to, żeby ten kurz, który tutaj wejdzie nam tutaj w te przestrzeni, żeby go wyrzucać na zewnątrz, a nie żeby jeszcze bardziej zabijać.
Przy obsłudze codziennej to nawet nie tyle przedmuchiwać, co opukać.
Jak najbardziej.
Ponieważ jeżeli weźmiemy za duże ciśnienie powietrza, to będziemy zaklejali tutaj te pory i wbrew pozorom więcej krzywdy zrobimy niż pożytku.
Przegląd raz do roku, no jak gdyby nie zaszkodzi, czy przed sezon, czy po sezon, przygotowanie maszyny do kolejnego sezonu jak najbardziej ma wpływ. Ja ze swojej strony na pewno rekomenduję wymianę oleju w silniku w przypadku niższych przeglądów. Hydraulika przeżyje, tak? Ona nie jest aż tak, powiedzmy, no delikatna, tak można powiedzieć, i aż tak często nie ulega zanieczyszczeniu, no chyba że są jakieś dodatki dokładane, które przyczepy, nie wiem, inne zewnętrzne maszyny, gdzie się ten olej wymiesza. I słuchajcie, jeszcze jeden element trochę marketingowy. Kubota Care, program wydłużonej gwarancji w przypadku zakupu nowej maszyny. Macie szansę przedłużyć swoją gwarancję do 5 lat. No i odpowiedni okres jak gdyby przebiegu godzin, w zależności od tego, jak sobie wybierzecie. To jest gwarancja odpłatna. Na tych samych warunkach, która jest sprawowana standardowa gwarancja, jest to robione u dealera w tym samym zakresie, w tych samych kosztach, które normalnie no, gdzieś tam powiedzmy występują też i przy standardowej gwarancji. Jedyny warunek robienia przeglądu w serwisie dealera. Dobra, jest specjalna lista sprawdzeń. Ja mam swoją wersję polską, tutaj panowie mają wersję angielską. Generalnie samo sprawdzenie dotyczy poszczególnych układów ciągnika. Przede wszystkim jest to, nie wiem, podzielone na sekcje, na segmenty silnik, skrzynia biegów.
Układ hydrauliczny, układ elektryczny, diagnostyka, no i na samym końcu obsługa i poszczególne elementy. Sama ocena, jeżeli chodzi o ciągnik, no to pierwszy krok to jest na pewno sprawdzenie elementów, numerów seryjnych i przebiegu. Nastąpi uruchomienie silnika i sprawdzenie, czy jak gdyby przy pierwszym uruchomieniu może nie tyle parametry, ale samo zachowanie jak gdyby ciągnika układu jest właściwe. Element HST, tak, czyli tutaj jak gdyby no całe to serce, które odpowiada za jazdę, za przekazanie napędu. Połączone jest z tą częścią, no akurat tu jest druga część HST, która gdzieś tam była w tym miejscu. Tu mamy sprzęgło WOMU. Następnie jest to przekazywane na mechaniczną przekładnię, gdzie mamy te trzy zakresy do wyboru. No i przekładnia główna, tak, gdzie napęd jest przekazywany na lewe, prawe koło z blokadą mechanizmu różnicowego, typowe mechaniczne rozłożenie. Tutaj mam uwagę od Roberta, jest rozłożony HST, tak, jedna część jest, ta część to jest pompa, tak, czyli tutaj, gdzie jest jak gdyby element, ten wałek, który tutaj jest obrotowy, on jest połączony z pedałem jazdy. Dodatkowo jeszcze jest połączony z tą dźwignią od tempomatu, tak, i ona po prostu ustawia położenie pedału i odpowiednio wychyla tutaj wewnątrz taką tarczę, po której poruszają się te tłoczki, tak, które powiedzmy powodują tłoczenie tego oleju. Tu mamy drugą tarczę, ona jest, znaczy ona tutaj jest niby ruchoma, tak, ale gdyby jak jest zmontowana wewnątrz, to ona jest w jednej pozycji tylko. I tu jest jak gdyby ta część silnika, gdzie te tłoczki powiedzmy poruszając się po całości powodują to, że
Z jednej strony zabierają, z drugiej oddają.
tak, że oto zaczyna się poruszać, tak, a te tłoczki po prostu tutaj powodują to, że to gdzieś tam powoduje obrót, tak, to jest w stałym jak gdyby położeniu. No i wychylenie tej tarczy powoduje to, że ten olej albo porusza się jednymi kanałami, albo tymi przeciwnymi. W zależności od tego, z której strony olej jest przetłaczany, w tą stronę kręci się ten silnik. Tutaj dodatkowo są jeszcze dwa zawory takie przeciążeniowe, że jeżeli to ciśnienie oleju, czy nie wiem, czy jest na przykład nagła blokada, tak, jedziemy sobie i nie wiem, ciągnik dostaje jakiegoś przeciążenia, obciążenia, że nie jest w stanie napęd przykręcić, to są zawory przeciążeniowe, które powodują to, że to ciśnienie oleju po prostu uchodzi bokiem i wraca sobie z powrotem do skrzyni. Tak to z grubsza wygląda. A teraz zróbmy sobie kipczeka. To są reduktory, nie? Zabezpieczenie przed uruchomieniem silnika tam niepowołanym. Jeżeli nie ma pozycji luzu na przekładni, no to wtedy nie uruchomi się silnik, nie? Ale to jest mechaniczne zabezpieczenie o takim właśnie czujniczkiem. To też jest standardowa charakterystyka, tak? Jeżeli obroty są niskie silnika, to on pali mniej, tak? Jeżeli dostanie obciążenie duże, no to więcej trzeba wlać z tego wiadra, żeby była po prostu ta moc energia, nie? Żeby to było w stanie jechać.
To są te tarczki sprzęgłowe?
Tak, to jest malutkie sprzęgiełko, sprzęgło WOM, nie? A z drugiej strony jest hamulec, także... No to są tarcze od hamulca, te z tyłu, a to są od załączenia samego.
Wielotarcze jak w tej, jak w USC w skrzyni.
No trochę tak, nie?